Siemaneczko widzowie, witajcie na moim kanale, jestem Amanda, ze mną jest oczywiście Lena i dziś przychodzimy do Was z haulem zakupowym z TEMU. Na samym początku oczywiście chciałam z Wami się przywitać, przypomnieć o subskrybowaniu tego kanału, żeby być na bieżąco, wpadajcie na mojego Instagrama i na mojego TikToka i zapraszam Was na kanał do Lenki. Czym jest TEMU? Każdy chyba z Was wie, jest to internetowy rynek oferujący super produkty w bardzo niskich cenach. Wspólnie kupujemy, razem zyskujemy. Na samym początku oczywiście dam Wam kod QR, który możecie zeskanować oraz zostawiam Wam link w opisie. Po kliknięciu w link lub wpisania dedykowanego kodu specjalnie dla Was przy finalizacji zamówienia możecie zobaczyć właśnie te produkty, które zaraz Wam pokażemy oraz macie szansę wygrać pakiet kuponów o wartości 400 zł i kupowania produktów z 90% zniżką. Oferta jest dostępna tylko dla nowych użytkowników. Teraz przechodzimy do tego, co zamówiliśmy z Leną.
Może najpierw zacznijmy od tego.
Dobra, Lena zacznie pierw od plakatu.
O, to jest moja rzecz ogólnie. Mam taki plakat.
I tylko musimy sobie do niego dokupić ramkę, bo tego jeszcze nie kupiliśmy. Z jednej strony wystarczy.
Tak.
Wyciągasz.
On był w takiej tej.
W tubie, więc nic się nie zniszczyło. Może ja z dołu czy z góry potrzymasz, żeby to było tak ładnie widoczne dla widza. Dobra, na razie plakat chowamy, dopóki nie kupimy ramki, musi być w tej tubce, żeby nam się nic nie poniszczyło.
No.
Kolejną rzeczą jest mój sweterek, który mam na sobie, bo już sobie go chciałam przymierzyć przed filmem i jest to taki luźny sweterek. Z tyłu jest związany na kokardkę, tylko nie wiem, jak wygląda moja kokardka z tyłu aktualnie.
Taką kokardkę taką. O, tak ogólnie to będzie wyglądać, bo tak składając.
Tak, muszę sobie tylko poprawić wiązanie.
Kilka rzeczy naraz mamy. Tutaj są dla mamy takie pędzelki.
Dobra, wyjmij z tego.
Tutaj jest dużo rodzajów pędzelków, czyli taki na przykład taki mały.
Tak, bo mi brakuje pędzelków. Dobra.
To nie moja sprawa ogólnie.
Leny sprawa właśnie, bo ja tam dostałam ostatnio pędzelki i nie mam.
Mam ten twój duży czarny.
I tutaj, o, super, a ja nie mam czym nakładać pudru. No, mięciutkie pędzeleczki z takim, jak od jednorożca.
Syrenko. Aha.
Trochę jak od jednorożca chyba.
No w sumie ja mam taki, ale kolorowy. I kolejna rzecz to jest
To na końcu, bo to trzeba nadmuchać, więc na końcu wam pokażemy, co to jest, bo to jest gra.
No to inna rzecz teraz. Dobra, to jest mamy rzecz.
Aha.
Mamy rzecz, która ją otworzę. Mamy, ojeju, taki bronzer od mamy. Chwileczkę widać. No a to jest taki bronzer, mega ładny w opakowaniu.
Kolejną rzeczą są rzecz dla Leny, bo są to spodnie, słuchajcie.
Masz.
I są to szerokie spodnie, Lena może skoczyć się w nie przebrać.
Mhm.
A ja w tym czasie...
One, czekaj, ale one są takie w takiej gumce. I one mają tutaj takie ładne rozjaśnione. Ja idę się przebrać.
A ja tu mam bieżnik. No.
Więc nie chcę tutaj nic zniszczyć, bo on ma perełki. I no popatrzcie. I patrzcie, on ma tu pełno takich perełek. I no on jest mega słodki i myślę, że on może być w ogóle na wiele okazji, żeby tak ładnie położyć.
No.
Lena jest przybrana w spodnie. Tu Lena ma po prostu mnóstwo naklejek kotków. Nie będziemy Lenie wyciągać tych wszystkich naklejek, ale słodkie koteczki.
Ale to takie słodkie koteczki. Dobra, mamy tutaj też zestaw karaoke. Są dwa mikrofony, jeden głośnik, ten głośnik się tak fajnie świeci.
I teraz wam pokażemy, jak zestaw działa.
Tak. Jak on wygląda? To są różowe dwa i ten. Ba, ba, ba.
I patrzcie, jak świeci.
Ja mogę coś powiedzieć na mikrofonie?
I możesz, no.
Ba, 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 ba.
I ogólnie można sobie też z niego słuchać muzyki jak coś. No a teraz Lena pokaż, zaprezentuj.
Hello!
Ale zmień głosy.
Dobra. Hejka! Czekajcie.
O.
Ej, to mój ulubiony głosik. Ha, ha, ha. Jak to kolędy?
Ej, daj i powiedzcie, zostawcie suba.
Zostawcie suba. Nie mogę.
Tak, więc tak się prezentuje nasz zestaw.
Karaoke.
Ale możemy też mówić naszym normalnym głosem, więc myślę, że to jest bardzo spoko opcja nawet na prezent.
Ej, to czekaj. Hejka. O, to jest mój głos.
Dobra, wyłączamy. I nasza ostatnia rzecz.
Czekaj, ja chcę im pokazać magię tym.
Jaką magię? Aha, dobra.
Patrzcie, bo wy nie znacie magii tego. Ja to odkryłam wczoraj, że macie mikrofon. Znaczy dzisiaj to odkryłam.
Kolejną rzeczą to są moje maty takie do kuchni.
O, ho, ho!
O, widzicie? I tu mam, żeby położyć sobie do kuchni. Przynajmniej chyba z takim zamiarem to kupowałam.
Ej, to jest najbardziej...
Ale może to być tak samo, myślę, spokojnie do łazienki, gdzie chcecie. Myślę, że można sobie taką matę położyć. Mam kokardę na drzwi.
Zrobię pokazać?
Możesz pokazać. To jest kokarda na drzwi wejściowe.
Dobra. Mają taką właśnie kokardę na drzwi, ona jest zwykła czerwona i ja mam się tak wiąże.
I nie jest zwykła, ona tu ma takie diamenciki. Jesteście w stanie to zobaczyć tutaj dopiero.
A, sorry.
Dywanik dla Lenki.
Tak, to jest takie będzie. Ja już go wyjęłam z foliopaku.
Tak, i możemy sobie go tutaj położyć.
Kolejną rzeczą, która do nas przyszła, no to ja wyciągnę sobie to, bo nie wiem dokładnie, co to jest. Wiem, że to jest świąteczne.
Wiem, że to jest wycieraczka, bo tak chyba widać to.
Tak, to jest taka świąteczna. To nie wiem, czy to jest do łazienki.
No wydaje się do łazienki, bo ma taki antypoślizgowa
Jest to do łazienki, ale nie wiem, czy ja bym sobie tego nie dała po prostu przed drzwi.
przed drzwi. Dobra, to jest takie etui.
Tak, kolejną rzeczą jest etui dla Lenki.
Tak, i tu jest napisane so cool. I on ma tu takie fajne srebrne. Już po palcu wam trochę chyba.
Dobra, Lena, zakładaj na telefon.
Tak się prezentuje z tyłu, z telefonu, a tak z przodu.
Dobra, przechodzimy do kolejnej rzeczy. Jestem mega ciekawa jej, bo
Sorry, jak mnie tak cicho słychać, ale jestem chora.
nie jestem pewna, czy to jest to, o czym myślę, ale myślę, że to jest narzuta na moją sofę w salonie. I sprawdźmy to. Myślę, że tak, bo jest to ogromne, widzowie. Jest to ogromne. Nie będę wam tego całego rozkładać.
Ty takiej nie masz w ogóle, ty masz mniejszą.
Nie no.
Nie no, ty masz większą. Dobra, ty masz większą niż ja.
Nie wiem, będziemy to <laughs> sobie później ogarniać metrażowo, ale o, i widzicie, i ona ma tutaj wzorki świąteczne. I ja bardzo długo szukałam czegoś na moją sofę, żeby właśnie, no bo to łóżko to już doda takiego super klimatu świątecznego, jeszcze na to jakieś poduchy świąteczne i będzie po prostu bajka. Przechodzimy dalej. I tu mamy grę, widzowie. Mamy kółka.
Kółka mamy. Okej, mam dwa kółka zielone.
Tu mamy czerwone, tu mamy renifera. Trzeba to nadmuchamy to i do was wracamy.
A few moments later.
Dobra, mamy rogi renifera.
Rzekę, bo mam dobrze niedaleko.
Zakładamy je na głowę. Czekaj.
I tu się wiąże.
Tak. By nie spadło. Ja trzymam, ty zawiążę, musisz mocno. Nie, pod brodę, no.
No mocno zawiązałam.
Zawiązaj mocno. Lena jest reniferem. Ja mam kółka teraz.
Patrzcie, jakie mam fajne reniferki niosę.
I dobra, Lena, stawaj tam w rogu. I tutaj, bo ja muszę ten...
O!
A ty nie wiem, czy ty masz pomagać, jak gramy w tą grę. Czy ja nie powinnam... O. Ej, ale dwa trafiłam! <laughs>
Teraz ja chcę spróbować.
Dobra. Boże, jak ja wygląda.
<laughs>
No.
Już.
A ja nie wiem, czy mam się ruszać, czy nie. Zniżyć się.
Nie wytrzymam. Ja nie mam cela. O, mam.
O, jeden jest.
Za pierwszym.
Tak, jasne. Ogólnie spoko gra, możemy zrobić sobie kiedyś takie jakieś zawody z tym. I tak, to by było na tyle. Pokazaliśmy Wam wszystkie nasze rzeczy, które udało nam się kupić. Dajcie znać, które Wam się podobają najbardziej. I oczywiście z tego miejsca jeszcze raz Was zachęcam do kliknięcia w kod QR, który pojawia Wam się na ekranie, bądź kliknięcia w link w opisie. A jeśli taki odcinek Wam się podobał, oczywiście zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie o sobie, a my widzimy się w kolejnym. Pa!
Bye.